Siemanko! Dzisiaj zajmiemy się usuwaniem plam z długopisu na skórze naturalnej oraz skaju przy pomocy takiej gąbki. Jeśli chcecie zobaczyć, jakie będą tego efekty, to zapraszam do oglądania. Przygotowałem kilka próbek, pomazanych już wcześniej długopisem, tak żeby to trochę odstało. Tutaj mam skórę garbowaną roślinnie, licową, miękką, cienką, skaj, skóra samochodowa oraz skóra galanteryjna na torebki lub podobne wyroby. Te wszystkie ślady długopisu są już sprzed kilku godzin. Teraz wykonam jeszcze takie świeże. I do czyszczenia będę używał gąbki melaminowej. Występuje także pod nazwą magiczna gąbka. Naprawdę bardzo ciekawa rzecz. Wystarczy to lekko zwilżyć wodą. No i będziemy sprawdzać, jak to ściera długopis. I najpierw zabieramy się za świeży ślad długopisu. Tak to wygląda dosłownie po chwili. Już po paru ruchach jest widoczna różnica. No na pewno dużo ciężej się to czyści z takich miejsc, gdzie są wgłębienia. Więc jest szansa, że w ogóle z tych miejsc tego nie usuniemy. Ale ta gąbka naprawdę daje bardzo ciekawe efekty. Tutaj był świeży ślad długopisu, a tutaj taki kilkugodzinny. Na pewno można to jeszcze lepiej doczyścić, trzeba poświęcić trochę więcej czasu. Zabieramy się za kolejną próbkę. Najpierw świeży ślad długopisu. No tutaj jest dużo gorzej. Przechodzę do kolejnej, czyli skóra samochodowa. No tu jest naprawdę fajny efekt. Bardzo łatwo to schodzi. Tyle zostało po dosłownie chwili. A teraz jeszcze ten drugi ślad.
Tak wygląda skóra samochodowa. Najgorsze tutaj są wgłębienia. Ten długopis tam dużo bardziej i dużo lepiej się utrzymuje. Ciężej jest go wyszczotkować stamtąd. No ale wydaje mi się, że i tak można bardzo fajnie uratować jakieś przybrudzone miejsca. No i na koniec skóra garbowana roślinnie, licowa, niezabezpieczona niczym. Ogólnie wszelkie jakieś impregnaty mogą nam trochę pomóc, ponieważ ten długopis mniej wniknie w dany materiał, ale też tą gąbką ściągamy pewną część takiego wykończenia, więc na pewno trzeba to później uzupełnić. Jeśli chodzi o skórę naturalną, no to staramy się to jak najmniej namaczać. Jeśli się da, to całkowicie suchą gąbką lub tylko minimalnie zwilżoną, ponieważ jak namoczymy, to jest szansa, że nam się zdeformuje. Tutaj będzie całkowicie sucha. I to jest długopis sprzed kilku godzin. Jak to wygląda? Został tylko taki jakby cień po tym długopisie. Także suchą gąbką też da się to wyczyścić. Tutaj już też dosycha. Bardzo minimalnie to zmoczyłem. Jak widać, takie są efekty. Nie na wszystkim to się sprawdza. Są osoby, które polecają używanie jakichś rozpuszczalników, acetonu i innych rzeczy tego typu. No ja bym z tym uważał. To są dość ostre środki. Różnie to może wpłynąć na jakąś powierzchnię. Część skajów w ogóle nie jest na to odporne. Warto zwracać uwagę na to w specyfikacji. Jest tam zazwyczaj napisane, czym można to czyścić, z czego ta powłoka jest zrobiona oraz na co jest odporna. Może być tak, że zmyjemy długopis, ale razem z tym zejdzie nam właśnie ta powłoka i zostanie nam sam podkład. Więc jak dla mnie użycie takiej gąbki jest dużo bardziej bezpieczne. Nawet jeśli całkowicie nie usunę tego zabrudzenia, no to przy tym jednocześnie nie zniszczę już mocniej danej rzeczy. Jest to w pewnym stopniu uratowane. W zależności jaka to jest powierzchnia, na jednej wyjdzie to lepiej, na drugiej gorzej. Im jest bardziej gładka, tym na pewno lepiej nam się usunie zabrudzenie z takiego długopisu. Mam nadzieję, że był to dla Was ciekawy odcinek. Zachęcam Was do wspierania kanału, mile widziana łapka, komentarz dla zasięgu i trzymajcie się. Cześć!